Początek wiosny nie był deszczowy i chociaż ostatnie dni przyniosły sporo opadów, to w niektórych miejscach woda jest nadal towarem deficytowym, a o suszy jako problemie globalnym mówi się coraz częściej.
Ja mam swoją wodę, ja oszczędzam. Ja mam swoją wodę, swój motor i także ja oszczędzam wodę.
Nie podlewam, po prostu nie podlewam, bo nie mam działki.
Raz, że mniejsze koszta, po drugie ekologia, no wiadomo, będzie nam brakowało kiedyś.
W Okonku kiedyś zamienia się w teraz.
W Okonku i w gminie Okonek brakuje już wody.
Sytuacja jest na tyle poważna, że burmistrz wydał zakaz podlewania.
Jeżeli jest deficyt tej wody, jeżeli ludzie popołudniami nie mogą się już wykąpać, bo jest tak małe ciśnienie wody, słabe ciśnienie wody, jeżeli nie mogą ugotować obiadu, jeżeli nie mogą przeznaczyć wody na cele bytowe, bo jej po prostu nie ma w kranach, no to co burmistrz w takiej sytuacji może zrobić?
Wydać zarządzenie, które zakazuje używania wody w godzinach od szóstej rano do jedenastej wieczorem w celach innych niż bytowe. To znaczy, że mieszkańcy nie mogą w ciągu dnia podlewać swoich ogrodów. Tak jest od lat.
Problem zawsze zaczyna się, myślę, z początkiem wiosny, no i trwa aż do końca lata. No, są to duże, znaczne pobory wody, w tym okresie około czterdzieści do pięćdziesięciu procent jak w pozostałych miesiącach. No i w tym momencie nasza hydrofornia, no zwłaszcza w Okonku, no już pracuje na sto procent swojej możliwości.
A w tym przypadku nawet te sto procent to za mało. Na terenie gminy są tylko dwie hydrofornie, które nie są w stanie dostarczyć wody pod odpowiednim ciśnieniem wszystkim mieszkańcom. To się jednak zmieni, bo trwają prace nad podłączeniem hydroforni w Brokęcinie do Okonka, co pozwoli na znaczne zwiększenie ilości wody w sieci. Inwestycja ma się zakończyć jeszcze w tym roku.